Cześć widzowie, witam was z kolejnego odcinka z Koła Fortuny. Jak sami widzicie, już jesteśmy w akcji, zaczyna się bitwa. Niestety mapa nam nie dopisała, bo jest to strasznie malutka mapa, żeby się na niej nie zatrzymywać. A pragnę wam przypomnieć, że mamy właśnie taki challenge z Koła Fortuny na ten tier, że nie możemy się zatrzymać. Także tutaj może być wesoło, zobaczymy, co nam się tutaj uda. Na razie sobie tak trochę pojeździmy. No może być ciężko, bo tutaj stabilizacja nie rozpieszcza. No ale zobaczymy, jak nam pójdzie. Z tym niezatrzymywaniem się jest duży problem, wam powiem widzowie. O, tu nawet w plecy tego czołgu nie możemy przebić. Uciekamy na naszą stronę, widzowie. Tutaj niestety już oberwaliśmy, ale udało nam się przeżyć. Tutaj niestety widzowie dostaliśmy w gąsienicę, ale już ruszamy. No i mamy tutaj niestety, ta bitwa nam widzowie nie wyszła, ale się nie zatrzymaliśmy się z naszego powodu, także nadal wszystko gra. Ale nam to raczej nie wystarczy do zdobycia kolejnego poziomu, także zaraz przejdziemy do następnej bitwy. Jesteśmy widzowie w kolejnej bitwie. Jak sami widzicie, tak wiem, wtedy w tamtym czołgu nie zdążyłem zamontować wszystkich rzeczy, teraz już jest na full jakby zrobiony. Mapa też wydaje się lepsza, bo jest duża. Pojedziemy sobie na zwiat, żeby coś tam wykryć, może dzięki temu trochę więcej expa nam wpadnie. Pamiętajcie widzowie, żeby zostawić subskrypcję, lajka na kanale. Pomaga mi to w rozwoju, bo dużo z Was jeszcze mogłoby zostawić tego suba, patrząc po wyświetleniach, także byłoby mi miło. No a teraz zobaczmy, co się tutaj nam wydarzy. Mapa jest całkiem fajna, bo duża. Może coś nam się... O, mamy już przeciwników. O! Chyba widzowie stąd będziemy powoli uciekać. Na szczęście nas nie trafił. Może nam się uda go widzowie. Ach, byliśmy blisko go zabicia. Ale tak nieźle, tak jest nieźle. Jedziemy dalej. Wydaje mi się, że jak tą bitwę wygramy, to już będziemy mogli przejść na czwarty poziom. I znowu zakręcić kołem fortuny, także to będzie miłe. O, rykoszet. Mamy go widzowie, tego. Za my go zabiliśmy. Uciekamy na dół, bo tu jest za duży ostrzał od wrogów. Staramy się nie być bezużyteczni dla naszej drużyny, bo to szkoda by było. Nawet kilka strzałów nam weszło, także spoko widzowie, spoko.
O! Ładnie tego mamy. I został ostatni tutaj ten. I proszę, widzowie. Został ten bydlak teraz największy. Także mamy, widzowie, koniec tej bitwy. Bez zatrzymywania się. No i wydaje mi się, że to będzie ostatnie na tym poziomie. I przejdziemy teraz do tieru czwartego. Tutaj, jak sami widzowie widzicie, odznaka mistrzowska. Także zagraliśmy bardzo dobrze. Nie musimy nawet tego klikać, bo mamy wystarczająco expa, żeby już zekspić. Byliśmy pierwsi. Oddaliśmy 56 strzałów, z czego 24 trafione. Z przebiciem, a 32 trafione. Także nie taka zła celność, wam powiem, widzowie. Coś tam dorobiliśmy, ale to jest najmniej ważne. Teraz przejdźmy do tieru czwartego. I tak, widzowie, prezentuje się tier czwarty T6 Medium. Ale zanim zaczniemy bitwę, zobaczmy, co wylosuje nam koło fortuny. Jakie będziemy mieli utrudnienie na poziomie czwartym. Kliknijmy i zobaczmy, co nam wyjdzie. Oj, tego się, widzowie, obawiałem. Mamy tylko taran, także to będzie bardzo ciężkie. Przejdźmy do gry sobie. Jak sami widzowie widzicie, nie ładowałem amunicji. Dokupiłem turbosprężarkę. Mamy tutaj wentylację i wzmocnienie, także wydaje się być spoko. Ale wam powiem, że zabawa na tierze czwartym będzie ciężka. Co prawda czołg ma masę, ale czy to będzie łatwe? Nie ładujemy amunicji, żeby nas nie korciło w razie co. Także no nie wiem, rozpocznijmy pierwszą bitwę, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Jesteśmy, widzowie, jak sami widzicie, mamy Ruinberg. Tak za bardzo nie wiem, jak tu zagrać, żeby ludzi taranować. Nie mamy amunicji, także zostaje nam tylko to. Tak wiem, że troszeczkę osłabiamy naszą drużynę. No ale na tych poziomach raczej to aż tak istotne nie jest. Plus będziemy starali się oczywiście zadawać jakieś obrażenia. Tutaj już możemy zwalniać, także możemy też jakieś zasadzki zawsze robić, widzowie. Starać się jakoś wymanewrować naszych wrogów. Co prawda wiem, że to nie będzie takie łatwe, no ale zobaczymy, jak nam to pójdzie. Dobrze, widzowie, jedziemy na to T28. Pierwszy taran. Ile nam się uda? 64, widzowie, pełne 64. Naprawiamy się. Jeszcze raz. I za 8 tym razem. <laughs> Także tutaj uciekł. No i tyle by było, widzowie. Z pierwszej bitwy mamy 72 zadane uszkodzenia i 110 odbitego, także tutaj może być bardzo ciekawie. Ale zagramy sobie jeszcze jedną bitwę, może pójdzie nam trochę lepiej. I tak, widzowie, prezentują się statystyki w tej bitwie. Tu mamy medal, ale to mało ważne. Użyjemy sobie oczywiście expa, bo wygraliśmy, jak sami widzicie, tą bitwę. No tutaj będziemy tak raczej nisko zazwyczaj. A za 970 expa raczej nic nie zexpimy. Także nie przedłużając, zacznijmy sobie kolejną bitwę. No i widzowie, mamy kolejną bitwę. Jak sami widzicie, jest na mapie Przełęcz. Jest tutaj szansa na jakieś tarany, jeżeli dobrze to rozegramy. Zobaczymy, jak nam to się uda. Ale nic. Zacznijmy bitwę, zobaczymy, jak nam ona pójdzie. Miejmy nadzieję, że lepiej niż ostatnia, że zadamy chociaż 150, może 200 obrażeń, byłoby fajnie. <laughs> Tutaj widzowie, widzicie sami, przyjechał Stewart. Udać może nam się go z tarana wziąć. Nie patrzy się na nas. Jednak już się patrzy, widzowie. A tu jest więcej wrogów. Starana go, tego! BUM! Wow, widzowie, 300 obrażeń! I to jest to, o co nam chodziło. Jedziemy znowu do przodu. Teraz tego bierzemy, starana i mamy 96. 400 obrażeń, widzowie, jest! Mamy rekord, 320 odbitego. Ta bitwa niestety raczej będzie przegrana, bo nasi tutaj dziwnie usytuowali swoje siły, plus my nie zrobiliśmy za dużo w tej bitwie. Ale nic. Zobaczymy zaraz statystyki i przejdziemy do kolejnej bitwy. No i mamy, widzowie, jak sami widzicie, udało nam się zwyciężyć jednak tą bitwę. Nasz wynik 400 obrażeń uplasował nas w środku stawki, także nie najgorzej. Troszkę zarobiliśmy, użyjemy sobie oczywiście tego oto expa. I dzięki temu sobie coś tutaj zbadamy. A najbardziej będzie nam potrzebny silnik, jak wiadomo. I gąsienicę. Musimy użyć trochę wolnego expa, bo mamy taką misję. Także ją sobie to zbadamy, gąsienicę i silnik. I zagrajmy sobie kolejną bitwę, widzowie. Jak widzowie widzicie, mamy kolejną bitwę. Mapa taka sobie. Na przepychacz nie będziemy się pchali. No bo tam na pewno nikogo starana nie weźmiemy, więc jedziemy do miasta. Mamy nowy silnik, także lepszą moc na tonę. Także powinny być jeszcze fajniejsze te tarany. Tylko no trzeba kogoś z zaskoczenia wziąć, także zobaczymy, jak na tej mapie nam się to uda. Jak widzowie widzicie, mamy pierwszego wroga za niecałe 200. Uciekamy, może nam się uda jeszcze wycofać. Byłoby miło.
Żeby od razu tak nie zginąć. Mamy małe wsparcie, także spróbujemy jeszcze sobie uciec może. Bo to jak sami widzowie widzicie jest T28. Próbujemy go z tarana pyknąć. Ile? Za 119 nam weszło. Rozpędzamy się jeszcze raz. I kończymy go. Mamy killa pierwszego, widzowie. Nie spodziewałem się, że nam to się uda. Ale no udało się. Mamy pierwszego. Także jest fajnie. A, jeszcze wygraliśmy, widzowie, bo to przez kapa. A nawet nie zwróciłem uwagi. Także mamy zwycięstwo, widzowie. Przejdźmy sobie teraz do statystyk i zobaczmy, jak nam bitwa nam poszła. Oczywiście używamy sobie tutaj razy 3, żeby więcej mieć. Byliśmy znowu w środku stawki, także nie najgorzej. Jak sami widzowie widzicie. No i mamy kolejną bitwę, widzowie. Jak sami widzicie na mapie Tundra. Tutaj już może być troszkę ciężej z tymi taranami, bo nie za bardzo wiem, gdzie jechać, żeby ludzi staranować i żeby za szybko nie zginąć. Spróbujemy tu pojechać na tą górkę, chociaż no nie wiem, czy jest to mądre. No zabawa na tym poziomie będzie o tyle nudna, że już pocisków nie będziemy mieli, także fajnie byłoby przejść na kolejny poziom jak najszybciej. No ale tutaj już troszeczkę expa trzeba zebrać, także jeszcze trochę tych taranów musimy wykonać. <laughs> Także może być śmiesznie tutaj. No zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Niestety on ucieka, także my go raczej nie złapiemy. Dobrze by było, jakby się zatrzymał. I teraz widzowie. Nie, nie uciekaj nam! O, dużo wrogów. To chyba, widzowie, jest bot. Dobrze, atakujemy go z tarana jakiegoś tutaj. Za 116 i za tyle jeszcze tutaj nam weszło, także spoko. No i chyba mamy koniec bitwy, widzowie, niestety. No tutaj będzie na pewno porażka. No i szybko się bitwa dla nas skończyła. Także możemy chyba przejść do następnej, bo tutaj ta bitwa no nie potrwała dla nas za długo. No i widzowie tej statystyki tej bitwy. No jak sami widzicie, nie była zbyt ona ciekawa dla nas. Ale nie ma co się przejmować, gramy na taran, także wiadomo, że niektóre tak będą się kończyć. Przejdźmy sobie do następnej i zobaczymy, jak następna nam pójdzie bitwa. Miejmy nadzieję, że lepiej. No i mamy, widzowie, kolejną i chyba ostatnią na ten odcinek bitwę. Jest ona na kopalniach. Mamy tutaj plan, że na tam wjeździe może uda się kogoś staranować. Zobaczymy, byłoby miło, bo to tam fajne obrażenia mogłyby nam wejść. Jedziemy w miarę szybko, może jakiegoś BT5 się uda tam trafić. Mamy ją, widzowie, atakujemy, tak delikatnie, tylko żeby uciec cały czas. A, nie trafiliśmy go! Staramy się uciec teraz przed tym.
PZM-3, dobrze. Szkoda, że w nas chłop strzela. Jedziemy na tarana. Mamy to, widzowie. Jeden zabity, co prawda mamy 0 HP. Ale może znienacka uda się jeszcze jednego zabić. Ale w tego T28, jak go podświetlimy. Jedziemy, widzowie, w niego. Mamy to za stówkę. I za 45, widzowie. Nie trafił jeszcze nas. Odbił się i znowu starana go. Za 52, widzowie. I jeszcze raz go. Mamy go praktycznie, widzowie. Udało się nam. Co prawda zginęliśmy, widzowie, ale mamy dwa fragi. 355 obrażeń i 600 odbitych. Także tutaj już mamy bardzo fajny wynik. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania tej bitwy. No i mamy, widzowie. Używamy sobie expa, jak sami widzicie, nie wyszło aż tak źle. Znowu środek tabeli. Troszkę zarobiliśmy. Podsumowanie, widzowie, naszych bitew, jak sami widzicie, wygląda następująco. 160 tysięcy kredytów zarobionych. Klasyfikacja WTR 5100, także nawet jak grają z taranem nie jest tak źle. Wiadomo, mogło być lepiej. Według pojazdów, jak sami widzicie, tak to wygląda. No troszkę nam podbija ten M3 Stuart tym jedną M-ką, którą zdobyliście. A przebieg służby, widzowie, jak sami widzicie, mamy tak 9 stoczonych bitew. Tutaj jeszcze nam brakuje, żeby nam pokazał, jaką mamy klasyfikację. Mamy rekord asyst 1300, rekord doświadczenia 1200, rekord obrażeń 942. Także jedziemy cały czas, widzowie, do przodu. Wydaje mi się, że jest coraz ciekawiej. Tutaj, jak widzicie, T6 Medium spisuje się jako taran. Także zobaczymy, co nam się wylosuje na piątym tierze. A na ten moment, na ten odcinek dzięki Wam za oglądanie. Zostawcie suba, lajka, komentarz jakiś po sobie. Dzięki, do następnego.